A my już powracamy do naszej rozmowy. Mówimy cały czas o fotografii kulinarnej, jak to ugryźć, czyli warsztaty, które odbędą się już jutro. No właśnie gdzie?
Warsztaty odbędą się o godzinie 11 w Concordii Design.
Od rana zaczynamy, czyli trzeba wcześnie wstać, żeby zdążyć.
Ale tak, że spokojnie można wypocząć.
Dobra godzina dla tych leniuchów też.
Tak, z racji soboty nie od 9, tylko od 11 zaczynamy.
No to świetnie.
A te leniuchy to my.
Aha, czyli o sobie również myśleliście, dobrze. Dobra, zaczynamy o godzinie 11, pojawiamy się w Concordii Design.
Tam nas pani już pokieruje, dokąd się należy udać, a tutaj trzeba też wspomnieć o tym, że danie główne przygotuje nam naprawdę świetny kucharz, jakim jest Tomek Purols, Concordii Taste. Rewelacyjny kucharz, do tego przepięknie podaje jedzenie.
Czyli myślę, że je sfotografujecie, zanim zjecie. Czy tego nie ma?
To właśnie jedzenie jest przeznaczone do fotografowania.
<laughs> Super.
Lunch też jest uwzględniony, ale te dania, które będą fotografowane, już właśnie dzisiaj razem selekcjonowaliśmy, co to będzie, jak zostaną nam przygotowane, żeby uczestnicy mogli sami zakomponować to jedzenie na talerzu i całą kompozycję określić już później w przestrzeni, gdzie będziemy fotografować.
O, super. Mhm, super, bardzo fajnie. A powiedzcie mi, aranżacja planu to jest tutaj drugi step, który się pojawił zaraz po przystawce fotograficznej. No właśnie, co się dzieje w momencie, kiedy jest aranżacja planu? Jak działamy?
Działamy tak, jakby, aby stopniowo rozwijać tą umiejętność widzenia tej fotografii w sumie dosyć ciasnej przestrzeni. Także zaczynamy aranżować parę elementów, załóżmy chociażby tak jak takie cytryny. Dokładamy do tego elementy, które gdzieś pojawią się w tle, które często w tego typu fotografii są nieostre, stanowią po prostu dodatek kompozycyjny. Czasami potrafimy się domyślić, co to jest i to może też ciekawie nam mówić o tym, co właściwie za chwilę będziemy spożywać. Także w ten sposób budujemy coraz bardziej skomplikowany plan zdjęciowy.
Mhm.
A jednocześnie ciągle posługujemy się różnymi modyfikatorami światła. Właściwie to jest coś, co myślę będzie bardzo ważne dla naszych uczestników, coś, czego jeszcze nie znają. W jaki sposób możemy kreować to światło na tym naszym małym studiu, małym planie fotograficznym.
Mhm. Tutaj myślę, że warto również zapytać o to, kto będzie odbiorcą. Tu już mniej więcej mówiliśmy o tym, ale czy są to osoby, które już właśnie potrafią obsłużyć fajny, dobry aparat, czy od tego też będziemy zaczynać? To będzie step by step, tak?
Ja myślę, że tutaj nie jest to kwestią fajnego, dobrego aparatu. To jest po prostu aparatu, który robi zdjęcia, cała reszta już jest w naszych rękach i tak naprawdę to ludzie robią zdjęcia, nie aparaty.
Na pewno dobrze byłoby ten aparat, jakikolwiek nie mamy, mieć już troszeczkę poznany, żebyśmy nie zaczynali od samego zera, bo samego materiału jest naprawdę sporo. Mamy cały początek przewidziany właśnie na takie wyrównanie, powiedzmy, poziomu, który jest nam potrzebny, żeby uskuteczniać te zajęcia. Natomiast na pewno warto troszeczkę już ten aparat mieć opanowany.
Mhm. No ale z tego co wiem, zapewniacie również sprzęt na miejscu. Co to jest za sprzęt? Czy my musimy się pojawić na warsztatach ze swoim własnym aparatem, czy takie aparaty również będą jutro dostępne?
Jeśli chodzi o sprzęt, to jeśli ktoś posiada, to pracuje na własnym, ale też udostępniamy aparaty. Też od firmy Sigma Procentrum otrzymaliśmy ogromny zestaw obiektywów, z których możemy korzystać podczas warsztatów. I tutaj chciałbym dołożyć jeszcze informację taką, że to też nie są warsztaty stricte takie studyjne, takie, które tak jak my pracujemy przy realizacjach reklamowych czy zleceniowych w studiu, przy oświetleniu błyskowym i tak dalej, w bardzo, nazwijmy to troszeczkę bardziej skomplikowanym, tylko staraliśmy się też tak tworzyć te warsztaty, żeby każdy z uczestników, wracając z nich, spokojnie mógł sobie ułożyć prostymi środkami takie oświetlenie w domu, w warunkach, w których mieszka, w których się znajduje i w których może po prostu wykonać zdjęcia.
Mhm. Mhm.
Także te warsztaty są tak naprawdę dla każdego. Dla każdego, kto lubi gotować, chce to uwiecznić, lubi fotografię, no i lubi jeść.
Wspaniale, zapowiada się super. Czy są jeszcze wolne miejsca?
Ostatnie dwa miejsca jeszcze posiadamy, także zapraszamy jutro do Concordii Design. Można się jeszcze dzisiaj zapisać, bądź można po prostu zaryzykować, jutro na 11 się pojawić
Na miejscu.
na ulicy Zwierzynieckiej 3.
Super.
Myślę, że warto jeszcze powiedzieć, że same warsztaty trwają 6 godzin, także no, od 11 do 17 zapewniamy intensywny dzień.
Mhm. Przez zabawę do nauki. Albo przez naukę do zabawy. Zobaczymy. Super, dziękuję Wam bardzo serdecznie za spotkanie. Jutro godzina 11 serdecznie zapraszamy wszystkich fanów kuchni i fanów fotografii właśnie do Concordii Design. Na pewno będzie gorąco. Do zobaczenia już wkrótce. Teraz króciutka przerwa, a za chwilę kolejny gość.